Sobie od rana myślę, że trudno znaleźć lepszy dzień na rozpoczęcie kolejnego roku, jak święto Podwyższenia Krzyża. Wszystko, co się dzieje w Kościele, rozpoczyna się znakiem krzyża. Każdą Eucharystię rozpoczynamy znakiem krzyża, ale także w tym krzyżu przez te wszystkie nasze codzienne cierpienia mamy swój udział. Dzisiaj wspominamy ten dzień, kiedy odnaleziono krzyż, na którym umarł Chrystus. W 355 roku matka cesarza Konstantyna, święta Helena, wybrała się do Jerozolimy, bo chciała odnaleźć krzyż i jej się to udało. Ten krzyż wystawiono do publicznej czci i dlatego mamy to święto. A my dzisiaj tą Eucharystią rozpoczynamy kolejny rok naszej wspólnej drogi. Ja tą Eucharystię sprawuję w następujących intencjach. Za całą naszą wspólnotę, za jej przyjaciół, za wszystkich ofiarodawców i dobroczyńców, za te sobotnie spotkania Ciupy Plus, o Boże błogosławieństwo i prowadzenie Ducha Świętego, w podziękowaniu za wszystkich kapłanów, którzy dla nas posługują w te soboty, o mądrość, świętość i odwagę dla nich, o dar potomstwa dla Oli i Tomka, o powrót do życia sakramentalnego dla dziadków oraz uzdrowienie dla mnie, także w pewnej intencji. Także w tym miesiącu swoje urodziny obchodzić będą Piotr Kraus, to już było, ale jego też włączamy w tą modlitwę, Asia Smyczyńska-Czerwińska, Damian Matoga, Sylwia Wyszkiewicz, Andrzej Radoń, Ania Surdyk, Amadeusz Bojas, Natalia Jaskowska. Ich też włączamy w tą modlitwę, w ich intencji, także sprawujemy tą Przenajświętszą. Proszę. No ja też mam urodziny, ale już ja się nie starzeję, więc się nie wymienię. Więc włączamy tych wszystkich jubilatów w naszą modlitwę.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi. A w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej.
Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba, oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swojego Syna na świat po to, aby świat potępił, po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie, proszę. Trzeba sobie powiedzieć na początku, że jeśli chcemy o krzyżu mówić, to życia by nam nie starczyło, żeby tajemnicę tego krzyża wypowiedzieć. Natomiast ja dzisiaj sobie myślę o jednej rzeczy. Od wczorajszego wieczora, jak się zacząłem modlić tą Ewangelią, to myślę sobie o jednej rzeczy. O tej rozmowie, która się odbywa w Ewangelii pomiędzy Jezusem a Nikodemem. Ona się odbywa nocą. Nikodem przychodzi w nocy, jest faryzeuszem, jest uczonym w piśmie, musi się ukrywać, że przyszedł do Jezusa. Jezus mówi mu o tym, że Syn Człowieczy, czyli sam Jezus, zostanie wywyższony. I tak sobie myślę, jak Nikodem wyobrażał sobie to wywyższenie Jezusa. Czytał pewnie Stary Testament i tam jest wiele takich fragmentów, które mówią o wywyższeniu, o tym, jak wspaniała jest chwała Pana Boga. Więc pewnie kiedy Nikodem myślał sobie o wywyższeniu Syna Człowieczego, to wracał do którejś z tych prorockich wizji. Do Boga, który panuje, który ma władzę, któremu wszystko jest podporządkowane. Ale Nikodem będzie miał taką łaskę, że my go spotkamy w Ewangelii jeszcze raz.
Spotkamy go po śmierci Jezusa. On razem z Józefem z Arymatei przyjdą po to, żeby zabrać ciało Jezusa i złożyć je w grobie. Możemy powiedzieć, Nikodem był odpowiedzialny za pogrzeb Jezusa. I jak wielkie to musiało być zdziwienie dla Nikodema. Jak bardzo musiało to nim wstrząsnąć. Jak głęboko musiał przeżyć to. Jestem absolutnie przekonany o tym, że wracał swoim doświadczeniem do tamtej nocy, kiedy rozmawiał z Jezusem. Jezus mówił mu o tym, że zostanie wywyższony. Ale w głowie Nikodema się na pewno nie mieściło to, że to się dokona w taki sposób, przez tajemnicę krzyża. My patrzymy na to zupełnie inaczej, no bo patrzymy na to z perspektywy dnia dzisiejszego. My wiemy, co się wydarzyło. Natomiast spróbujcie sobie dzisiaj wyobrazić Nikodema, który zdejmuje z krzyża ciało Jezusa, żeby je pogrzebać, który owija je w płótno i składa w grobie. Przecież ten Jezus mówił mu, że zostanie wywyższony. Mało tego, że jak zostanie wywyższony, to przyciągnie wszystkich do siebie. To jest właśnie logika krzyża. To jest działanie Pana Boga, które nie mieści się w naszym rozumieniu. A przecież my wszyscy w ten krzyż się wpatrujemy. Dlaczego? No bo my już wiemy, że ten krzyż jest znakiem największej miłości Boga do każdego z nas. My wiemy, że On wszedł na ten krzyż, a wchodząc na ten krzyż zabrał ze sobą wszystkie moje grzechy. To właśnie ze względu na mój grzech i z miłości do mnie pozwolił się do tego krzyża przybić. I to jest niesamowite, dlatego pytali mnie dzisiaj chyba 3 czy 4 razy przed mszą świętą, które ma być czytanie, bo są dwa do wyboru. Ja mówię koniecznie to z listu do Filipian, bo ono mówi o uniżeniu Jezusa. Są przynajmniej dwa takie wyjątkowe momenty, kiedy widzimy, jak szalona jest miłość Pana Boga do każdego z nas. Pierwszy przypomniał święty Paweł właśnie w tym fragmencie listu do Filipian, że Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem. To znaczy, będąc Synem Bożym, stał się człowiekiem i zamieszkał pomiędzy nami. I doświadczał dokładnie tego samego, czego my doświadczamy, z wyjątkiem grzechu. Poznał smak bólu i poznał smak cierpienia.
Taki jest Bóg, za którym idziemy. Poznał smak śmierci. Wiedział, co to znaczy być osamotnionym, co to znaczy być opuszczonym, co to znaczy umierać, co to znaczy łapać oddech. On tego wszystkiego doświadczył na własnej skórze. Uniżył się tak bardzo, że stał się człowiekiem. A potem, wchodząc na krzyż, oddał za nas swoje życie. Dlatego my dzisiaj patrzymy na Jezusa ukrzyżowanego, który, jak wiemy doskonale, ma rozpięte ramiona. To są ramiona Boga, które chcą objąć cały świat. Ale ważne jest to, żeby one obejmowały nie tylko cały świat, ale ważne jest to, żeby obejmowały mnie. Żebym ja w tych wszystkich swoich życiowych przeciwnościach, trudnościach, cierpieniach, zmaganiach przychodził do Niego i pozwalał się objąć. Pozwalał się Bogu przytulić. Możemy tego doświadczyć za każdym razem, kiedy z miłością będziemy patrzeć na ten krzyż. Krzyża można nie rozumieć. Ja mogę się założyć, a jak umrę, to to zweryfikuję, bo mam zamiar spotkać się z Nikodemem i go o to zapytać, ale jestem przekonany o tym, że w godzinie śmierci Jezusa On krzyża nie rozumiał. Zrozumienie krzyża przychodzi dopiero w doświadczeniu zmartwychwstania. Więc kiedy pada na nas cień krzyża, możemy go nie rozumieć. Ale najważniejsze jest, żebyśmy spoglądali w stronę Jezusa ukrzyżowanego, który pokazuje nam, że krzyż może mieć sens, który dzisiaj jest przed nami zupełnie zakryty i który dzisiaj jest dla nas zupełnie niezrozumiały. Ale zobaczcie ostatnią rzecz, że w tej rozmowie z Nikodemem tamtej nocy, kiedy Jezus mówił o swoim wywyższeniu, mówił też bardzo jasno, dlaczego się to dokona i po co On właściwie przyszedł. To jest ogromnie ważne, żebyśmy wciąż pamiętali, po co On przyszedł. Bo przecież nie przyszedł po to, żeby się pochwalić swoim uniżeniem, żeby nam pokazać, jaki to On jest pokorny, ale przyszedł po to, żeby świat ocalić, żeby świat zbawić. Nie żeby go potępić, nie żeby go ukarać. Przyszedł po to, żeby go uratować. I dlatego wszedł na drzewo krzyża. I niech za to wszystko, czego Jezus dokonał dla każdego z nas, będzie uwielbiony.
Wpatrzeni w ukrzyżowanego, przedstawmy Mu nasze wspólne prośby za Kościół Święty, za jego pasterzy, aby byli wierni powołaniu, które od Boga otrzymali i gorliwie głosili Ewangelię. Ciebie prosimy. Za wszystkich misjonarzy, misjonarki, tych, którzy zostawili wszystko i poszli tam, gdzie On ich posłał, aby Jezus był ich pociechą i umocnieniem w tych różnych przeciwnościach, których doświadczają. Ciebie prosimy. Dzisiaj na Żegrzu odbywa się też to diecezjalne spotkanie młodych od tych dwóch dni, kiedy tak pada. Myślę sobie o księdzu Adrianie, którego też na pewno znacie, i o ludziach, którzy mu towarzyszą, którzy tyle serca, tyle pracy włożyli w to wydarzenie. Prosimy Cię, Boże, żeby pomimo tej pogody to wydarzenie przyniosło błogosławione owoce, żeby młodzi mogli spotkać Ciebie, prawdziwego i żywego Boga. Ciebie prosimy. Myślimy też o naszych braciach i siostrach, którzy żyją na południu naszej ojczyzny. Słyszymy na bieżąco, co tam się dzieje. Część musi się ewakuować, część martwi się o to, co będzie dalej. Prosimy Cię, Panie, aby przyszła do nich odpowiednia pomoc, abyś nie pozwolił im utracić w tym wszystkim też nadziei. Ciebie prosimy. Modlimy się za wszystkich chorych, cierpiących, doświadczających krzyża, abyś Ty sam był siłą i mocą. Ciebie prosimy. Modlimy się we wszystkich tych intencjach, które wspomniałem na początku Eucharystii. Z wysokości krzyża wejrzyj, Jezu, na nie z miłością. Ciebie prosimy. Za wszystkich, którzy w tym miesiącu świętowali i będą świętować swoje urodziny, abyś ich strzegł, prowadził, błogosławił, umacniał. Ciebie prosimy. I za nas tutaj obecnych, abyśmy w różnych życiowych doświadczeniach, przeciwnościach, cierpieniach, które na nas przychodzą, potrafili patrzeć na ukrzyżowanego. Ciebie prosimy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.